I do serca swego prowadź, prowadź nas. I do serca swego prowadź, prowadź nas.
Tak mniej więcej rozpoczyna się nasze pielgrzymowanie do Częstochowy, ale to jednak nie jest dzisiaj wyjście pielgrzymki do Częstochowy. Chociaż pomagała się nam zawsze zgromadzić na pielgrzymce Mariola. Dzisiaj nas zgromadziła w nieoczekiwany sposób. Uszczegóławiam to dzisiaj, mówiąc, bo dał nam Mariolę. Była szczęśliwa okazja, mieliśmy to szczęście, że żyliśmy w tym samym czasie, co ona. Pamiętam, że ją zobaczyłem jeszcze malutką, także gdzieś tak na równi z parapetem. I jej bardzo kędzierzawa głowa, czupryna przechodziła pod moim oknem. Była wtedy dzieckiem, nie wiem, czy już była po komunii, chyba tak. Bardzo piękna dziewczynka. Moi drodzy, to są długie lata mojej współpracy z nią, ale jakbym tak policzył czas, kiedy żeśmy ze sobą gadali, to to nie ma 2 godzin. Raczej porozumiewaliśmy się mimiką, więc widziałem albo to zmarszczone czoło, już wiedziałem, o co chodzi. A ponieważ przypadło nam później też organizować pielgrzymkę, więc i tutaj też była filarem. Mariola, aby cieszyła się tym życiem wiecznym, do którego dążyła. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Duch Święty jest pocieszycielem. Jesteśmy w przededniu zesłania Ducha Świętego, więc módlmy się, ażeby ten przenajświętszy pocieszyciel, bo tylko on to potrafi, pocieszył wszystkich, których ta śmierć dotknęła bólem i smutkiem, zwłaszcza najbliższych, krewnych. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
I na każdym pogrzebie trzeba sobie zadać pytanie, czy jesteśmy gotowi. Gotowi na przejście do domu Ojca. I jeszcze jedno, my, którzy znamy Orzecha, wiemy, że dzisiaj dokonał czegoś niesamowitego. Pokazał, że umie być wdzięczny. Pokazał, że docenił to, co Mariola zrobiła i dla niego, i dla pielgrzymki, i dla duszpasterstwa. Ja zachęcam wszystkich, byśmy umieli dziękować codziennie. Każdemu, kto nam uczyni jakieś dobro. No nie wiemy, czy zdążymy. Ostatnie zdanie znamy bardzo dobrze i powtarzam je ku pamięci, ku zachęcie. Zdanie zapisane przez poetę Jana Twardowskiego. Spieszmy się kochać ludzi. Tak szybko odchodzą.